<laughs>
Ktoś z was idzie na parkour?
Ja.
Dobrze.
E, ja jutro muszę... Nie jadę do Bazyliszkowej, bo jej nie ma. Ale i tak wstanę rano i pojadę na Bielany.
Czemu?
Dlaczego?
Jadę ściągnąć spodnie z tego manekina.
<chuckles>
<laughs>
Wszedłem na... Zapy- zapytała, co to jest inshallah.
<chuckles>
Napisz, napisz, gad... Czekaj. You are...
You are Muslim.
You are Muslim? Deus Vult?
No, wola Boga.
Być. Wypierdalaj, Cherry! Kurwa, ja sobie robię zdjęcia, a ty mi tu przychodzisz. O. Napis... Ona coś pisze. Yes, we are Muslims for Europe, Poland. You're really a Muslim?
Ale to ja napisałem! To ja napisałem!
No ty w sensie, ale ona napisała yo really, I'm a Muslim too.
Ach, jalla!
O matko, co to jest za temat? Co to w ogóle oznacza?
Kurwa. Daredevils i Troublemakers. Rebellious Bold Looks.
O. To przecież mi wybuchnie pusia. W trybie natychmiastowym. Aj, aj, aj.
<laughs> Rebellious Bold. Edgy.
Troublemakers, no dan.
Edgy. O, ja już mam pomysł. Slay sister inshallah. Thank you sister inshallah.
Jaka była na to szansa?
Nie wierzę.
Chyba mi pusia więdnie.
Nie mo- Nie mogę, chciałem jej napisać, żeby zobaczyła sobie nasze filmy na YouTubie, skoro jest naszą siostrą tego samego wyznania, ale nie mogę jej tego napisać, nie da się.
Siostra tego samego wyznania. Kurwa.
Edgy, coś takiego, tak? To ma być, dobra.
Edgy, czyli musimy zrobić Natalię w wieku trzynastu lat.
O matko.
O Boże. Dobra, niech będzie tak. Co ja potrzebuję, żeby być edgy?
Kolorowych włosów.
Tutaj coś takiego, co mnie satysfakcjonuje.
Dobra.
<laughs> Ja słyszę to nucenie tej muzyczki.
Hmm.
Nie mam pomysłu, bo dalej nie roz... Znaczy, nie wiem, jak zrozumieć.
No taka, z, taka edgy, edgy, taka wiesz, coś takiego w ten deseń.
Edgy nastolatka.
No dobrze, spróbuję.
O, jak zrobić, żebym trzymał jednego balona, a nie dwa?
Nie ma jakiejś takiej tej?
Się da?
Z automatu bierze mi dwa balony do łapy.
Hmm.
Hmm.
Dziwaczne.
Ma tylko trzydzieści sekund już?
Zgadza się.
Jest, jest. trzydzieści sekund. Śpiewała kiedyś taka jedna o tym.
A nie sześć sekund?
Prawda? Nie.
Remix.
O kurka wodna. <gasps> Sznela!
Jalla! O.
O.
Ej, ta jasna mi się nie podoba, ale ta ciemna bardzo ładnie jest
Ojej. No, ta ciemna,
No.
zrobiona.
tak.
Dobra, nie podoba mi się spódniczka w tej ciemnej, daję trzy, bo ta mi się nie podoba, ta mi się podoba.
<chuckles>
No matko.
Boże, ale troublemaker. Chyba mam trouble.
Jeden.
Britney Spears.
<laughs>
Oj.
Oj.
O, to jest ta Inszalach, to pięć. Wszyscy dajmy jej pięć.
O Boż.
Nie, cztery!
Dobra, dajmy.
Dobra, pięć.
Dobra.
Cztery, cztery. To wy wydajcie pięć, ja dam cztery, żeby nie była na ten,
Ja daję cztery.
Ja dam trzy.
wyżej niż my.
Wyłamała się. You ate so angry. Omega pięć na pięć. Sama się oceniła. Pisia. Boże, ty jesteś taka faktycznie troublemaker. W Ameryce byś już była aresztowana.
<laughs> O nie!
O
Walpole.
Ale ci się psici to misio.
Boże.
No wiem.
To misio.
O matko.
Czy możemy
Rudkowski. I'm so edgy. From Bydgoszcz.
czy możemy zagrać w Squid Game na Roblox?
Ta gra jest tak zajebista, proszę.
Możemy.
Ale w co?
Squid Game.
Squid Game na Robloxie.
Dobrze. <laughs> Slaces!
Slay Nie! Czekaj, have, he, have you been in Bydgoszcz?
Dodajcie ją do znajomych.
Masz, jak się przemasz? <laughs>
My asychy?
Dajcie pięć Natalii tylko.
Nie.
A, już, dobra.
Tak, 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 jest pięć.
Have you been in Bydgoszcz, masz ale bez. O, ta jest ładna, ta mi się też podoba.
O, jaka taka rozmazana, taka troszeczkę.
Ja po pobycie w kabinie czwartej w Złotych Tarasach trzy.
Ojeju. Oj, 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 oj.
Miss Spooky check our videos.
A pamiętacie, że w ogóle
Nie da się napisać YouTube! Kratkuję YouTube jak się tylko da.
O Boże.
Nawet jak napisałem ty tuba.
Chanel?
Tytuba.
Ty tuba.
O nie, nie przejdę tego parkouru.